Trenerze, za nami okres przygotowawczy. Już za niedługo zaczynamy rundę rewanżową w trzecioligowych rozgrywkach. Jakby miał tak pan w kilku zdaniach podsumować ten czas, kiedy przygotowywaliśmy się właśnie do wznowienia ligowych rozgrywek, to co by pan powiedział?
Na początek może bym chyba nie nazwałbym go w naszym wykonaniu jako okres przygotowawczy, bo to jest jakby ciąg dalszej pracy z młodymi ludźmi z akademii, którzy gdzieś tam są szykowani do tej dorosłej piłki, tak więc jest to okres o tyle trudniejszy, że jest to okres zimowy i przechodzimy na boiska sztuczne, nieraz pogoda nam nie pomaga, ale to był okres taki, gdzie rozłożyliśmy to na normalną pracę plus kończący tydzień na sparingi.
No właśnie, jak te sparingi? Jakby pan miał podsumować tak bardzo krótko, bo były sparingi, które wygraliśmy, były, które przegraliśmy, czy tak jakby przez pryzmat czego pan ocenia te sparingi? Czy przez pryzmat bardziej wyniku, czy jednak tego, jak chłopcy na boisku grali?
Ja myślę, że to można delikatnie połączyć. Na pewno graliśmy z przeciwnikami takimi, których chcieliśmy. Mieliśmy bardzo wymagających rywali typu Hertha Berlin, Slavia Praga, czy dwa razy spotkaliśmy się z Chrobrym Głogów i to były mecze przegrane. Po dobrej grze, na pewno można powiedzieć po dobrej grze, ale pokazały też, że jak się gra z takimi przeciwnikami, to nieraz decydują szczegóły, żeby ten mecz wygrać, przegrać, bo te mecze również mogliśmy wygrać. Graliśmy też rywalami ze swojej takiej, można powiedzieć, półki trzecioligowej i to mnie cieszy, że w tych meczach pokazaliśmy, że jesteśmy zespołem na pewno, który robi postęp. Tym bardziej, że to trzeba zaznaczyć, że przez ten okres troszeczkę doszło do dużych zmian w tym zespole, bo zawsze to trzeba podkreślić, że jesteśmy drużyną rezerw i tej stabilności w kadrze nie ma co szukać. Tak więc cały okres trenowaliśmy połączeni z Marcinem Cilińskim, z Celiotką, taką grupą ludzi, która gdzieś za chwilę kończy wiek juniora, ci co są w drugiej drużynie, tak więc naprawdę był to owocny okres i dla nas, i dla nich. Dlatego cieszy mnie to, że tymi też młodszymi zawodnikami, z tymi zespołami, można powiedzieć z takiego średniego poziomu trzecioligowego, byliśmy zespołem, który widać było wyższość i to cieszy. I postawa zawodników, którzy można powiedzieć coraz częściej grają w drużynie rezerw, którzy może na jesień nie grali w takim wymiarze czasowym, dzisiaj grają coraz, coraz więcej i bardziej regularnie.
Jak wy się czujecie jako zespół? No bo mówił pan o tym, że tutaj ciężko jest o stabilizację, jeżeli chodzi o taki skład kadrowy, no bo jednak mamy tutaj też tą współpracę z trenerem Cilińskim. Jak wy się czujecie jako zespół teraz?
To od początku powtarzamy. My naprawdę jesteśmy drużyną rezerw, która pracuje dla zespołu pierwszego, jest jakby kończącym etapem akademii. Jedno, co musimy na pewno tworzyć drużynę na boisku. I to trzeba, i to zawodnicy wiedzą, bo na tym polega sport. Ale no jesteśmy jakby przygotowani do takiej roli, tak naprawdę takiej pracy, że dzisiaj mamy takich zawodników, za miesiąc mamy takich zawodników, nieraz młodszych. No i dla naszą rolą jest, żeby z tymi młodszymi tak pracować, żeby dochodzili do takiej dyspozycji i cieszyli potem oko kibiców na tym głównym stadionie, jak wielu tych młodych zawodników też to już robi. Tak więc z tego jesteśmy zadowoleni, bo na tym polega nasza praca.
Jakie macie cele na tę rundę?
Cel się nie zmienia niezmiennie od początku, kiedy rozpoczęliśmy pracę z Jarkiem Chrzanowskim. Naszym celem przede wszystkim, jeżeli chodzi o, jak już mówimy o meczach, o wyniki, to jest wyjście na kolejny mecz i zagranie go w ten sposób, żeby to było widać, że to jest jakość tego grania, żeby przede wszystkim też wygrać. I tutaj tego nie zmieniamy. Dla nas najważniejsza jest praca z tymi zawodnikami z tygodnia na tydzień, a jeżeli chodzi o mecze, to każdy mecz najważniejszy. Następny, następny, teraz mamy Górnik Polkowice, fajny bardzo mecz. Ten mecz minie i jest kolejny, tak więc nie zakładamy sobie jakichś celów takich długofalowych, jeżeli chodzi o wynik, co będzie za 3 tygodnie, jak to będzie wyglądało. Mamy grać, w każdym meczu prezentować swój styl i przede wszystkim podnosić umiejętności zawodników.